Watykan w napięciu. Stan papieża Franciszka budzi niepokój. Watykan zamarł w oczekiwaniu, zdrowie papieża Franciszka stało się źródłem rosnących obaw. Kilka tygodni temu jego stan gwałtownie się pogorszył, przerwana homilia, kryzysy oddechowe i szpital. Obustronne zapalenie płuc trzyma świat w napięciu, a Stolica Apostolska przygotowuje się na nieznane. Co słychać za murami Watykanu? Wszystko zaczęło się dramatycznie. Podczas jednej z homilii papież Franciszek zmagał się z poważnymi problemami oddechowymi, musiał przerwać kazanie, a jego słowa dokończył lektor. Kilka dni później trafił do szpitala, gdzie kolejne kryzysy oddechowe ujawniły skutki przewlekłych dolegliwości i wcześniejszych operacji. Teraz, zmagając się z obustronnym zapaleniem płuc, pozostaje pod czujnym okiem lekarzy. Watykan, który nigdy dotąd nie mierzył się z tak długą nieobecnością papieża, jest w stanie pełnej mobilizacji. Niespodziewanie, w niedzielę, Franciszek przemówił do wiernych, wzbudzając ogromne poruszenie. Będąc tu, myślę o tych, którzy są blisko chorych, przynosząc im światło w nocy bólu. Potrzebujemy cudu czułości, powiedział, po czym wezwał do pokoju na świecie. Z niepokojem słyszę o przemocy w Syrii. Proszę o jej koniec, z poszanowaniem wszystkich, zwłaszcza cywilów, dodał, zawierzając wiernych opiece Maryi i życząc dobrej niedzieli. Jego słowa, pełne troski, odbiły się szerokim echem. Tymczasem w Watykanie trwają rekolekcje wielkopostne, kluczowy moment roku liturgicznego. To czas refleksji i przygotowań do Wielkanocy, poprzedzonej śmiercią i zmartwychwstaniem Jezusa. Papież uczestniczy w nich zdalnie, śledząc nauki ojca Roberto Pasoliniego, kaznodziei domu papieskiego, zarówno rano, jak i po południu. W okresie postu zawieszono audiencję, a Franciszek nie przyjmuje wizyt. Z tego powodu 12 marca nie odbyła się audiencja generalna, a katecheza papieska nie została opublikowana. Stan zdrowia papieża wciąż jest poważny. Watykan informuje, że Franciszek kontynuuje terapię oddechową i motoryczną. Rozważany jest powrót do domu świętej Marty, ale decyzja pozostaje niepewna. Lekarze podkreślają, że nadal potrzebuje szpitalnej opieki. Włoski dziennik Il Messaggero sugeruje, że leczenie po powrocie może potrwać nawet 8 tygodni. Watykan musiałby dostosować budynek i zapewnić stałą obecność specjalistów, zwłaszcza na wypadek ataku astmy oskrzelowej. Papież pozostaje w odosobnieniu, bez wizyt. O wszelkich zmianach będziemy informować na bieżąco.